Cześć wszystkim, ja jestem Monika i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przychodzę do Was z Mierzymy i będzie to Mierzymy z Boohoo najtańszych sukienek, jakie udało mi się kupić na ich stronie. Pomyślałam, że nagram dla Was coś innego, coś takiego nieoczywistego. Dlatego słuchajcie, weszłam na ich stronę, wpisałam sukienki, po czym w preferencjach zaznaczyłam cena od najniższej do najwyższej. Zamówiłam siedem pierwszych sukienek, jakie udało mi się dostać w moim rozmiarze. Nie kierowałam się ich wyglądem, ale ceną i rozmiarem. Niektóre te sukienki są w rozmiarze mniejszym niż rozmiar, jaki noszę na co dzień. Niektóre są o rozmiar większy, to dlatego, że z tych sukienek tanich jest naprawdę bardzo ciężko kupić małe rozmiary. Te, które są dostępne, to są to raczej rozmiary takie większe, X X L. No ale nie przeciągając, zaczynamy, otwieramy paczkę i zobaczymy, co tu w niej jest. Ja jeszcze, słuchajcie, tych sukienek nie widziałam, nie dotykałam, nie wiem, jakie one są jakościowo. Najdroższa sukienka kosztowała mnie sześć funtów, czyli jest to bardzo niedużo. Chyba trzy z tych sukienek kosztowały mnie tylko cztery funty, jedna pięć. Ja wszystkie mam ceny w telefonie, dlatego Wam powiem po kolei, jak będę je wyciągać. Jeszcze Wam tylko powiem, że naprawdę sukienek było multum, bo było chyba pięćset czy sześćset sztuk łącznie. No ja kupiłam te pierwsze od góry, tak jak mówię, które udało mi się kupić w moim rozmiarze, ale naprawdę sukienek jest dużo, teraz tylko zobaczymy, czy one są dobre jakościowo. A więc otwieramy paczkę. I słuchajcie, pierwsza sukienka prezentuje się tak, w takim fajnym liliowym kolorze. Okay, ona była przeceniona z dwudziestu na sześć funtów, jest ona w rozmiarze dziesięć. I już widzę, że jest ona dość cienka, a więc wydaje mi się, że będzie prześwitująca, ale zaraz zobaczymy, jak ona będzie wyglądała na mnie. Ja już ją na siebie ubieram i się Wam pokazuję. Hej, jestem już w ubranej sukience. Muszę Wam powiedzieć, sukienka sama w sobie bardzo mi się podoba. Fajne ma te marszczenia. No jest dość krótka. Dla mnie chyba jednak trochę przykrótka. Jest to taka bardziej imprezowa sukienka. Tutaj ma takie pufki, też z marszczeniami. Ogólnie cała... Nie no, fajna jest. Trochę jest prześwitująca, ale powiem Wam, że nie ma masakry. Za sześć funtów. Bardzo ma fajny kolor, bardzo mi się ten kolor podoba. Do opalenizny wygląda naprawdę bardzo fajnie. Tutaj jest takim półgolfikiem. A więc jeśli chodzi o pierwszą sukienkę, to podoba mi się. Okej, następna. Okej, pamiętam tą sukienkę. To jest, słuchajcie, bardziej taka sylwestrowa. Ona jest również w rozmiarze dziesięć. Kurde, ładna. Ile ona kosztowała? Ta sukienka była przeceniona z dwudziestu pięciu funtów na funtów pięć. A więc też bardzo tania. Fajny materiał, taki grubszy. Ona ma takie, cała jest w takich jakby diamencikach.
Nie wiem, czy to, słuchajcie, widać w kamerze. I cała też jest, słuchajcie, marszczona, dlatego bardzo fajnie będzie się w talii układać i na pupie. Ja już ją na siebie zakładam. Bardzo jestem ciekawa tej sukienki. Kurde, super. Już ją na siebie zakładam i się wam pokazuję. Jestem. Muszę wam powiedzieć, wow. Słuchajcie, ta sukienka jest po prostu przepiękna. Zobaczcie. Naprawdę, jeśli chodzi o tą, to jestem w szoku, bo ona kosztowała pięć funtów, a wygląda, jakby kosztowała funtów pięćdziesiąt. Jest po prostu prześliczna. Idealna, słuchajcie, na Sylwestra. Czy na jakąś taką imprezę okolicznościową. Wow. Jestem mega zadowolona z tej. Ja nie wiem, czy ona by nie wyglądała lepiej w rozmiarze osiem na mnie, ale rozmiaru osiem nie było, dlatego też zakupiłam rozmiar dziesięć, ale ja ją sobie na pewno zostawię, bo jest prześliczna. Naprawdę, słuchajcie dziewczyny, ja wam podlinkuję tą kieckę i kupujcie, bo naprawdę jest warto. Okej, następna. Pamiętam też tą sukienkę i ona mi się średnio podoba. Ona jest taka za kolanko, jest dość cienka i ona kosztowała mnie cztery funty i była przeceniona z funtów osiem. Taka bardziej sportowa, zobaczcie, tutaj ma taki rozpierdak po boku. Ten rozpierdak może wyglądać całkiem fajnie. Też z golfikiem. W sumie kolor ma ładny. Zaraz zobaczymy, jak ona będzie się prezentować ubrana. I ja tą sukienkę mam w rozmiarze osiem. Super. Zaraz zobaczymy, jak ona będzie wyglądać, ale z tej naprawdę jestem bardzo zadowolona. Prześliczna. Jestem już w następnej. Jest ok. Nic, słuchajcie, specjalnego. Taka zwykła na co dzień sukienka. Ten rozpierdak ma tutaj dość, dość tak wysoko, muszę powiedzieć. Ale tak ogólnie. Ja w sumie bym ją nawet do jakichś adidasów e, nosiła, czy, czy też vansów. Ja za bardzo, słuchajcie, golfów nie lubię, bo mnie duszą. Wolę jednak nie mieć nic tak e, tutaj blisko pod szyją, ale za cztery funty nie ma masakry, ale nie ma też rewelacji. Materiał jest dość, słuchajcie, cienki. Nie prześwituje chyba, bo nie widzę. Nie widzę, żeby prześwitywała. No i jest okej. Następna. To jest, słuchajcie, długa sukienka. O Boże. Ta jest super cieniutka. Jak ona idzie w ogóle? Aha, ona chyba idzie tutaj na szyję. To jest tył. I tu ma rozpierdak. Dobra, wiem już, jak ona idzie. Bardzo cienka. Jeśli chodzi o, o jakość tej sukienki, to bardzo kiepska jest. Mm, ona mnie kosztowała pięć funtów i była przeceniona z funtów dwudziestu. Ja bym chyba, słuchajcie, nie zapłaciła za nią dwadzieścia funtów. Może będę zaskoczona, jak ją na siebie ubiorę, ale tak na pierwszy rzut oka to wygląda bardzo tanio, tak bardzo cienko. Tak jak mówię, może się zaskoczę. Będzie wyglądała super ekstra. No ale dobra, ja już ją na siebie zakładam. Okej, jestem w następnej sukience i Muszę wam powiedzieć, że ubrana nie wygląda tak źle, tak jak mówiłam, że może się zaskoczę tym, jak będzie wyglądać. Jest ona długa, trzeba ją nosić bez, bez stanika, dlatego że jest dość głęboko wycięta i ma wycięte, słuchajcie, plecy, a więc bez stanika wyglądać będzie dużo, dużo lepiej oczywiście. Tutaj ma z e, przodu rozpierdak i jest do samych kostek. No niestety nie mam jak wam tego pokazać, ale zobaczcie, ona jest naprawdę bardzo długa. Kurde, no źle nie wygląda. Myślałam, że będzie bardziej prześwitliwa, że ten materiał będzie taki bardzo cieniutki, ale on, on jest cienki, ale taki lejący i właśnie jak jest ubrana, to wygląda to całkiem spoko. Kurde, powiem wam, że no jak na razie to jestem miło zaskoczona, jeśli chodzi o te sukienki, najtańsze sukienki, jakie udało mi się kupić. Dobra, pokazuję wam następną. Nie wiem, czy powiedziałam, ona jest w rozmiarze sześć, bo nie było w moim rozmiarze, były albo same duże rozmiary i ona była jeszcze w trzech kolorach. Fajna taka zgniła butelkowa zieleń była, niestety nie było w ogóle rozmiarów. A więc wzięłam czarną, była jeszcze czerwona. Czerwona też myślę, żeby fajnie wyglądała. Tak bardzo elegancko, ale okej. Następna. O Boże. Kompletnie nie mój typ sukienki, nie mój kolor też. Ale może wy lubicie żółty i taka będzie wam się podobać. Zobaczymy, jak będzie wyglądać ubrana. Ciekawe, ile ona kosztowała. Chyba też cztery funty. Mm, ona kosztowała... Piątkę kosztowała i była przeceniona z dwudziestu funtów. Okej. Ja mam ją w rozmiarze, w rozmiarze sześć. A więc już ją mierzę i zobaczymy, jak będę wyglądać w żółci. Może mi będzie pasować. Jestem już w następnej sukience. Słuchajcie, to nie jest żółty, to jest jakiś taki musztardowy kolor i muszę stwierdzić, że niestety kolor musztardowy nie jest moim kolorem. Ogólnie ten krój nie jest zły. Może w kolorze czarnym wyglądałaby lepiej, myślę, że tak. Myślę, że w czarnym pewnie bym ją ubrała. Natomiast ten kolor nie podoba mi się absolutnie. Ale ponownie, kosztowała ona, słuchajcie, ja mówiłam, że ona kosztowała cztery funty, pięć funtów. Bardzo niedrogo. Ogólnie sukienka no nie prześwituje, jeśli chodzi o ten materiał fajny, taki rozciągliwy, milutki, a więc no poza tym, że kolor mi się nie podoba, to nie mam zbyt wiele tej sukience do zarzucenia. Warta jest na pewno swojej ceny, no za pięć funtów, no. Jeszcze tył wam pokażę, bo nie pokazałam chyba, jak ona z tyłu wygląda. Okej, następna. Okej. Sukienkę będzie się bardzo ciężko prasować, bo jest z takiego materiału gno, gno, gniecącego się. Bo jest zgniecione. <laughs> Bo jest z materiału, który się gniecie. I ogólnie kolor ma bardzo ładny. Tutaj z tyłu, zobaczcie, ona jest na ekspres. Pod szyją ma taką jakby falbankę. Tutaj też ma rękawki takie w pufki. Hmm.
Ten materiał dość taki cieniutki. Ile ona kosztowała? Ona mnie kosztowała, słuchajcie, sześć funtów, przeceniona była z funtów osiemnastu. I ja mam tą sukienkę w rozmiarze, czemu tu nie ma rozmiaru? Ja mam ją chyba w rozmiarze dziesięć. Nie, ja mam ją w rozmiarze osiem. Już ją na siebie zakładam i się wam pokazuję, ale kolor podoba mi się bardzo. Ciekawe, jak będzie się prezentować już ubrana. Jestem. I zobaczcie, sukienka jest bardzo ładna, niestety jest na mnie za ciasna. Nie dopięłam się z tyłu, to znaczy może jakbym pociągnęła bardziej, to, to bym dopięła ten ekspres, ale boję się, że pęknie, a będę musiała ją odesłać. Ale kolor ma naprawdę bardzo ładny i ogólnie sama w sobie układa się, zobaczcie, bardzo fajnie. Tutaj robi taką smukłą talię. Może przez to, że ma tutaj te pufki, to automatycznie talia wydaje się dużo węższa, ponieważ ramiona wydają się szersze. No kurde, bardzo fajna jest. I chyba nie było, słuchajcie, w większym rozmiarze, bo pewnie bym sobie zamówiła drugą. Chyba był tylko taki rozmiar z tego, co pamiętam. Kolor mi się podoba naprawdę bardzo i w ogóle cały kształt tej sukienki. Wow, szkoda. Szkoda, bo jest naprawdę fajna. Chyba już mi została, słuchajcie, ostatnia sukienka. Sweetaśna, zobaczcie, w serduszko. <laughs> Ponownie ta sukienka nie jest no do końca w moim stylu, ale tak jak mówię, ja nie kierowałam się tym, czy one mi się podobały, tylko żeby były taniej w moim rozmiarze. I ta sukienka kosztowała pięć funtów i ona była przeceniona z funtów dwudziestu. I ja tą sukienkę mam w rozmiarze sześć. Myślę, że ona będzie dobra, bo jest takiego ciągnącego się materiału. Ogólnie ten print fajny. Kropeczki niebieskie, serduszka, taka bardziej na co dzień sukienka. Ja już ją ubieram i zobaczymy, jak ostatnia kiecka będzie się na mnie prezentować. Jestem już w ostatniej sukience i muszę wam powiedzieć, że jest przesłodka. Taka bardzo dziewczęca, delikatna. Bardzo ładnie się tutaj układa w dekolcie. No na co dzień taka do chodzenia, słuchajcie, do Adidasów, czy też do jakichś sandałków. Ja to w sumie wszystko noszę do Adidasów, jeśli chodzi o mnie, to do Adidasów, do Vansów, czy też do Conversów. Ale naprawdę podoba mi się bardzo, kurde, i znowu za pięć funciaków naprawdę fajna sukienka. Czasem warto, słuchajcie, wejść sobie w tą sekcję z tymi rzeczami najtańszymi, przecenionymi, dlatego że, no podsumowując, to poza tą żółtą, znaczy się musztardową, która jest no nie tyle, że nie fajna jakoś gatunkowo czy cenowo, jest po prostu nie w moim guście i kolorze. To reszta tych sukienek jest naprawdę bardzo fajna. I chyba te dwie sobie i tą sobie zostawię. No niestety te za małe i tą musztardową e, będę musiała odesłać. Ale ogólnie jestem bardzo pozytywnie, słuchajcie, zaskoczona tymi sukienkami. Jeszcze mam maskę.
Już tu się z wami żegnam, a jeszcze kupiłam maskę, zobaczcie. U nas w ogóle jak się idzie do miasta, to nigdzie nie ma masek. Jedynie w funciaku. I zobaczyłam maski u nich na stronie. Takie lipne trochę, za dwa funty, ale teraz u nas trzeba wszędzie te maski nosić. Ja te maski non stop gubię. I zamówiłam sobie taką kolorową. Może nie do końca do tej sukienki pasuje, ale taka zwykła, żeby do sklepu gdzieś wyjść, założyć. Kosztowała dwa funty, była chyba przeceniona z czterech albo z pięciu, już nie pamiętam. I tak, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, napiszcie, która sukienka Wam się podobała najbardziej. Jeżeli chcecie, żebym nagrała taki czy też podobny filmik z jakiejś innej sieciówki, to też piszcie komentarze, napiszcie z jakiej sieciówki, a ja postaram się taki film dla Was nagrać. Zapraszam Was też na mój Instagram i oczywiście do subskrypcji, jeśli tego jeszcze nie robicie. Ja się już teraz z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa! Wyciągniony. Fu, jakie wejście. Tutaj ma, zobaczcie, takie fajne pufki też marsz-, marszczone.